Witam was bardzo serdecznie z tej strony Konus dziewięć M, a to jest kolejny odcinek z serii Far Cry trzy, tak. I gramy już piąty odcinek. Dobrze mówię? Piąty? Tak. A, co ja robiłem? Kurde, zapomniałem sterowania przez ten czas. A. No nie. Zapomniałem, jak się steruje. Nie, naprawdę, za rzadko z wami grałem. Muszę sobie wszystko przypomnieć, czym się zmienia bronie i ogólnie. Czy ja w ogóle miałem jakieś inne bronie? Czy ja miałem pas na inne bronie? No dobra, mam aparat, już pamiętam. O. Odcinki dawno już się nie pojawiały. Nie miałem za bardzo czasu, bo to trochę jednak roboty jest przy odcinku. Teraz mam zamiar obczaić nowy program do renderowania, który będzie... Jak to się zwie? Który pozwoli, że będą filmy w lepszej jakości. Mam nadzieję, że mi się to uda i będzie wam się lepiej oglądało. Dobra, mamy bambusa jakiegoś tutaj. Cokolwiek tu jest. Tutaj do ścinania do roślin leczniczych, jeszcze to pamiętam. O. Poszukajmy tu może jakiejś broni. Gotówka. Nie. Kurde, sorry, nie to co nacisnąłem, co trzeba i się wyłączyło nagrywanie. Gadny, jestem Konus, sorry. <laughs> Dobra, może zrobimy sobie wykonywanie przedmiotów lecznica. Mhm. Podręcznik, jak to było? Misje, masz te posterunki. Kurczę, no nie pamiętam, jak się broń zmieniała. Ja w ogóle miałem inną broń. Muszę zaraz zobaczyć. Po nagraniu. Chyba, że się skapniemy w trakcie. Dobra, ale zresztą mamy... Mapa. Mamy coś tam mieliśmy odnaleźć. Jakąś mieliśmy dzisiaj zająć się głównym wątkiem gry. Czyli podróżujemy do Amanaki. Dobrze to czytam? Nie wiem. Ale na pewno wiem, że trzeba Tam iść, iść gdzieś. O, dobra, jesteśmy już tutaj i co my tu mamy? Dobra, to to nie. To nie, nie. Nie będę śpiewał. Albo nie, pójdźmy tam, sprzedamy kilka itemów. Chociaż tu jest strzelnica, to.
You make a bet, you get five knives, I get five knives.
Trening sam może, co?
I throw at the target, you throw. You beat my score, you win, okay?
Ładnie. Teraz ja. Zobaczymy, czy jeszcze wiem, o co tutaj chodzi w tym. A, jest git. O, ładnie rzucił.
Oh, you're better than I thought.
Mhm, lepszy. Weź mi nawet nie mów. Kurde, same dziesiątki rzucamy. Cienizna, cienizna. Potrenujemy. A, jest pięknie, teraz, teraz nam wyszło.
God damn it.
Jest, kolejna pięćdziesiątka. Już powoli zwycięstwo, dobra. To może teraz zagramy jedną rundkę z nim.
Wanna try again?
No widzisz już. Jedna rundka styknie. Tu się już nie patyczkuję, widzę.
Oh, my wife's gonna kill me.
Setka, setka, setka. Ładnie. Już wyprzedzi-, wyprzedzamy go na razie. dwadzieścia pięć. Nie jest źle. Ha-, hajs się musi zgadzać. pięćdziesiąt. Kurczę, tylko dziesięć. Dobra. Dalej nie gramy. Bo on coraz lepiej będzie rzucał, bo jak kiedyś grałem, to właśnie wiem, że później jak grał na ekspercie na noże, jest sto dolców. Yy, jak grałem na ekspercie na noże, to on zaczął same setki rzucać.
Rematch?
Tylko raz się pomylił, żeby można było wygrać. Ale dobra, dzięki za grę, ziomek. Idziemy do sklepu. A później zajmiemy się wątkiem fabularnym. Broni. Jaką my mamy w ogóle bronię? Sprzedajmy jakiś shit. Skróty gry. No nie mam nic fajnego.
Those radio towers online. If you don't, I can't get
Dobra, idziemy. Jak się zmieniało tą broń, no? Matko bosko. Nie mogę sobie za Chiny przypomnieć.
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
My friends are in trouble too.
Aha.
What did the message say?
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
Oh, this is good then. You have time.
Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easy to kill.
To mi przypomina coś z Doktora House'a. Ostatnio oglądałem jakiś odcinek w sezonie szóstym.
I'll do it.
Tam właśnie też był jakiś dyktator.
I knew we could count on you.
Taki jak was właśnie i...
The pirates stack weapons in the logging camp in the jungle.
Było go trzeba jakoś... Jakoś ten, ten, ten lekarz go żabił.
Shut off the alarm first. If it is triggered, they will secure the weapon shed.
Żeby nie dopuścić do mordu, ale tu mamy podobną po prostu sytuację.
Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that?
Może to po prostu było wzorowane.
Okay.
Good luck.
Dobra. Nie wiem, co trzeba zrobić, ale dobra. Wyjdziemy kawałek. Obóz drwali. To bardziej mi Gothica przypomina. Jest, broń. Mamy inną broń. Tylko teraz... A, tym się zmieniało jeden, dwa. Ale ja jestem ciemny, nie? Aha. Dobra, trzeba trochę się przejść. Zarąbimy jakieś autko po drodze i będzie gitarka. Tak, bo zapomniałem, że dawno, naprawdę dawno nie nagrywałem. Sorry, przepraszam was za to. Jest. Quad. Quadem szybciutko dojedziemy. Tylko najgorzej teren nie znam, to mam pomysł. Pójdziemy tam, gdzie jest radar. To będzie nasz cel na razie. Bo bez radaru jest trochę lipnie. Nie lubię bez radaru grać. Bo nic nie widzę, gdzie są roślinki, gdzie co jest. I to mi się nie podoba wtedy. Jest bardzo nieprzyjemnie. Wow, ale mnie zarzuciło. Dobra, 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 dobra. Ale ładnie podcisnął pod górkę. Oj. Ale kopie. A. Jest git. Jeszcze cross by się jakiś tu przydał. Jak najwyżej wjedziemy.
Ciekawe, czy będzie się dało jak, najwy-, jak, jak najwyżej dojechać. Kuz. Dobra. Headshot. Nie, nie było headshota. Ajajaj. Gdzie zrobiłem, fajfusku? Tego się nie spodziewałeś. Dobra, i oczywiście nasza standardowa wspinaczka. To, co kocham w tej grze chyba. Chociaż nie, pewnie w poprzednim odcinku wiem, że tego nienawidzę, ale dobra. Nienawidzę coś przyciskać przez te szczeliny, ale odkrywać i dostać broń za darmo to lubię. Dobra. Bierz co chcesz. Plazmę weź. Dobra. O, zapierniczyłem szybko po drabinie, ja bym się bał na taką wejść. Na taką wysokość jeszcze jak ta wieża by pierniczyła, to otwieramy myśli. Bum. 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 Okno na świat teraz. Obóz drwali. O, tu mamy przyjechać. Tu na linii się spuścimy. Bez skażeń. Wow. Weźmy snajperkę. O, S V D za darmo jest, więc gitara. Po co ja to zrobiłem? Ale fajnie walnęło przynajmniej. Nie no, granaty w powietrzu są zarąbiste. Trolka. Uiii, w glebę. Przodujemy sobie może. To jest kład, to sobie weźmiemy. Oczywiście zawsze na tego kłada musimy trafić. Ale ja nie narzekam, nie narzekam.
Dziwne, że zawsze kluczyk zostawiają, nie? Wow. Ale dobra, żyjemy. Do wody skoczymy może? Wow. Ja! Co to było? Zapalił się! Nie zdążyłem zeskoczyć. Myślałem, że do wody wpadnie. Oj, oj, oj. Ta gra zawsze mnie zaskakuje. Mama. Zabawa w psucie. Fajny tytuł. Fajna sytuacja. Wow, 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 wow. No ja nie wiedziałem! <laughs> Nie, nie, dobra, teraz zejdziemy normalnie. Normalnie zejdziemy. No. Albo skoczymy, że nie. Dobra. O, tu nie ma spadochronu. To nie jest Battlefield. Nie no, bo ja tak myślę, kurde, i... Skoczyłbym sobie jednak do tej wody. Nie, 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 nie namówicie mnie. Sam pójdę. Nie, nie. Ała, szybko. Ulecz się. Ua, ja. Zdrów jak komisarz ryba. Nie, tędy już nie zejdę. Już wolę tutaj iść. Dobra. Jest i obóz drwali. Co mnie tak naprawdę wali. Wykonywanie przedmiotów, leczenie, trzeba wykonać lekarstwa, póki mamy roślinki. Dobra. Tu nie ma żadnych aligatorów. Ani bora bora dzikie węże. Jak w pierwszym odcinku mnie wystraszył aligator, to normalnie spać się później bałem.
Here's the camp. Now for the alarm.
Dobra, najpierw aparacik. Mogłem snajperkę, ale aparacik ma lepsze przybliżenie. Ile mają alarmów? Jeden? Kilka mi się wydaje. Jeden to by było za mało na taki obóz. O matko. Albo i faktycznie jeden. Strzelimy sobie może.
Nie, czekajcie, jeszcze weźmiemy ten aparacik, trzeba posprawdzać. Nie chcemy w końcu nawalić w tej misji. Dobra, ale spróbujemy tam podejść. Patrzę się w tamtą, jest git. Jest. Przeszliśmy. O nie. O. Już blisko. Czekajcie, zaraz wracamy. Dobra, jesteśmy. O.
No more reinforcements.
Teraz się szybko ustawimy. Na górze, na górze róże.
It's too damn hot. Someone just fucking...
Boom, headshot.
Don't let him get away! You're mine! Oh my god!
Wow, szybko. O. Huhu, ale się zajarało nieźle. No szybciej, please. Dobra, nie, no to się rozprawimy nożem z nim.
No. Jest git. Git jest. Rozumiecie? Git jest. Dobra. No. Uuu, ja bym spierniczał na waszym miejscu. Ale piernicznęło. Uuu! Ja! Ja! Nie! Jezu! Jak ja się wystraszyłem! Skąd? Matko boska! Ale ja dym często, nie? Obciach taki trochę. Cicho, się wyda. Dobra, idziemy, kij. Tu mi nic nie zrobią. Chyba że wejdą. A jak wejdą, to dostaną. Dobra, skład amunicji.
Stop me, motherfucker! Stop me! Keep playing with me, bitch!
Ło, ja bym spierniczał na waszym miejscu, chłopaki. Dobra. W stronę słońca. No dobra, możemy zabić ich wszystkich. Mam snajpę przecież, nie? Wow. Szybciej. No, jest git. Trafiliśmy ładnie. Sedno, jak coś mówi. Leczymy się. Mamy jeszcze snajpę do dyspozycji. Dawaj, lecz się.
Cały czas muszę coś ładować. Lipa lekka. Kurde, zabijecie nożem. Będzie spokój. Ale ze... No czemu go nie trafiłem? Zabawa w psycie.
Jason, fine piece of work.
Dobra.
Now, tell me about your friends.
Pozbierajmy trochę amunicji.
The radio said Vaas was recording ransom videos of P C.
P C? P C. Pirates Cove. But we call it Sunset Cove. That's one of the prisons.
Got it.
Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed.
Dobra. Na tym może skończymy naszą grę. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, yy, skomentujcie i dajcie suba, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Liczę na was. Dzięki i cześć.
A wydawał się takim miłym, spokojnym chłopakiem.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?